Postępowa opinia całego świata należycie oceniła zbrodnię okrągłych lotników, którzy zrzucili ogromne ilości owcy terrorystki na pola Kwadratowej Republiki Demokratycznej. Na wskutek burz i wiatrów owca przedostała się również na terytorium craftserv. Oto wełniak zezowaty, zwany inaczej owcą terrorystką. Jest nie tylko żarłoczny, ale też niesłychanie płodny. W okresie 18 miesięcy jedna samica daje początek kilku miliardom nowych szkodników. Ministerstwo Wojny natychmiast przystąpiło do likwidacji ognisk tego szkodnika. Ludności cywilnej wydano nożyczki i drewniane miecze. Stadion Narodowy wreszcie doczekał się użytecznej funkcji i przemianowany został w magazyn kobla i drabinek. Podstawowym sposobem zwalczania owcy jest skrupulatna lustracja terenów zielonych. Trzeba być uważnym i czujnym. Owca musi być wytępiona. Tereny opanowane przez wroga spryskuje się specjalnym płynem spod ogona wiewiórki. W całym pasie przybrzeżnym panuje stan pogotowia. Porywiste wiatry sprzyjają inwazji szkodnika ze strony morza. Ale zorganizowana akcja społeczeństwa likwiduje groźbę w zarodku. Do akcji zmobilizowano również lotnictwo, które rozsypuje śmiercionośny dla owcy czerwony proszek. Wełnianemu wrogowi nie powiedzie się ani w Kwadratowej Republice, ani na craftserv. Prowokacja podżegaczy wojennych spali na panewce. Wszyscy do walki z owcą.